Uwielbiam, kiedy przychodzą nowe podkłady, które możemy sobie przetestować na skórze problematycznej. Tutaj w ogóle już mam całą kolekcję nową. All day long. No, ja bym bardzo chciała. Hello, hello, hello. Witam Was w serii, w której testujemy sobie podkłady na skórze problematycznej i oceniamy je sobie pod kątem krycia, wykończenia oraz odczucia na skórze. Także koniecznie sprawdź poprzednie filmy z tej serii i zaobserwuj, żeby nie przegapić kolejnych. Wybrałam sobie tutaj odcień 503, czyli Natural Beige i wydaje mi się, że całkiem ładnie on się wpasował w tą skórę. Na większości reklam rzeczywiście ten podkład wyglądał przecudownie. Jest on naprawdę w miarę lekki pod palcem. I moją ulubioną gąbeczką z HB szybko go sobie wklepuję, bo mam wrażenie, że on już troszeczkę zastyga na twarzy. Ale powiem Wam szczerze, że pracuje się z nim naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Bo tutaj ten podkład wygląda na skórze bardzo ładnie, aż w szoku jestem. Ale jestem ciekawa też, jak po czasie, jeżeli chodzi o ten podkład. Słuchajcie, no wygląda on naprawdę bardzo ładnie. No i słuchajcie, tak delikatnie sobie wklepując gąbeczką ten podkład, zbudowaliśmy 100% krycia bez użycia dodatkowego korektora. Nie czuję się też nawet w nim jakoś ciężko, ale zobaczymy sobie, jak nałożę sobie puder. Jeżeli miałabym ocenić to na skali od 0 do 10, kiedy 0 to jest nic, a 10 to dużo, to dałabym mu taką trójeczkę. Na tyle pozytywnie zaskoczył mnie ten podkład, że teraz sobie dokończę cały makijaż z tymi produktami również z tej serii All Day Long. W tym przypadku potrzebujemy korektora tylko pod oko, ale też naprawdę mocno kryjący. No powiem Wam, że ten korektor też mega nice. Akurat bronzery tymi kolorami absolutnie do mnie nie przemawiają. Zmieszałam sobie te dwa i powiem Wam, że nie wiem, jak ja mogłam sobie kiedyś konturować twarz tylko na sucho. Ej, nie no, słuchajcie, ten róż. I'm in love. No i prasowany puder. Nie pamiętam, kiedy ostatnio używałam w takiej formie pudru. I bardzo się boję, że ten puder doda temu makijażowi takiej ciężkości. Słuchajcie, no czuć, że jest to naprawdę konkretna peta, ponieważ mam tutaj same matowe produkty. Czoło z tym pudrem już czuję, że jest takie, no nieprzyjemne, ale wydaje mi się, że rzeczywiście jest to bardziej kwestia pudru niż samego podkładu, a o podkładzie tutaj głównie mówimy. Jednak jeżeli mówimy tutaj o samym kryciu, no to sami widzieliście, że jest ono naprawdę bardzo, bardzo ładne. Zanim nałożyłam te matowe produkty, ten podkład był o wiele, wiele lżejszy. Wcześniej było takie 3 na 10, to teraz czuję to takie 4, 5 na 10, ale dalej jest on całkiem komfortowy. No i wykończenie bez tych matowych produktów moim zdaniem było o wiele, wiele ładniejsze. Było takie delikatnie satynowe, bardziej matowe, ale dalej bardzo ładne. Także moim zdaniem w tej cenie bardzo fajne drogeryjne duo. No i zresztą możecie sami zauważyć, jaki piękny blur mam na twarzy, także naprawdę jeżeli chodzi o skórę trądzikową, boję się, że może delikatnie mnie zapchać, więc myślę, że tutaj wkroczy naprawdę dobry demakijaż i dwuetapowe oczyszczenie skóry. A wy koniecznie zapiszcie ten film na później.